Ten kraj kryje w sobie wiele rzeczy, których nie widać gołym okiem. To kilka niesamowitych krajobrazów i wykwintna gastronomia, ale mocną stroną tego kraju są jego kobiety, które mają mieszankę cech latynoskich i guarani i sprawiają, że są piękne. Zostań do końca, aby je poznać. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału i naciśnij mały dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Zaczynamy! Paragwaj, kraj, który często pozostaje niezauważony na mapie świata, ma do zaoferowania znacznie więcej niż na pierwszy rzut oka. Położony w samym sercu Ameryki Południowej, otoczony Argentyną, Brazylią i Boliwią, ten mały zakątek kontynentu kryje w sobie fascynującą mieszankę kultury, historii i oczywiście populacji kobiet, które są nie tylko piękne, ale posiadają wyjątkową esencję, która przyciąga wzrok każdego, kto ma szczęście je spotkać. To, co wyróżnia się, gdy mówimy o Paragwaju, to przede wszystkim niesamowita różnorodność kulturowa, która go zamieszkuje. Tutaj ślad pierwotnych ludów, zwłaszcza Guarani, jest wyczuwalny w każdym zakątku. Ta kultura przodków jest wciąż żywa nie tylko w zwyczajach, ale także w wyglądzie jej mieszkańców, którzy zachowują głęboki związek ze swoimi korzeniami. To właśnie w połączeniu tego, co rdzenne z tym, co europejskie, tkwi duża część fascynacji tym krajem. Podczas gdy tradycje są silne, a historia bogata, to paragwajskie kobiety wydają się odzwierciedlać duszę tego kraju swoim wyglądem. Kobiety w Paragwaju są nie tylko zniewalająco piękne, ale także przekazują wyjątkową energię, jakby każda z nich była żywym kawałkiem historii swojego narodu. Ze skórą o odcieniu południowoamerykańskiego słońca, ciemnymi oczami, które zdają się opowiadać tysiące historii i naturalnie opadającymi włosami, są one odzwierciedleniem dziedzictwa metysów, które miesza Guarani z Europejczykami, co daje im egzotyczne, ale autentyczne piękno. To właśnie ta mieszanka sprawia, że są egzotyczne, ale w inny sposób niż to, co tradycyjnie rozumie się pod tym terminem. Zamiast powierzchownego piękna, piękno paragwajskich kobiet mówi o walce, oporze i historii, która je ukształtowała i nadal kształtuje. Kobiety Guarani, te, które nadal zachowują swoje najbardziej rodowe cechy, mają szczególną cechę, która nie pozostaje niezauważona, obecność, której nie można zignorować. Ich dziedzictwo Guarani daje im wewnętrzną siłę, która jest równie widoczna na ich twarzach i ciałach. Z intensywnymi oczami i smukłą, ale silną sylwetką, kobiety te posiadają coś, co czyni je nieodpartymi, mieszankę siły i miękkości, której nie da się opisać bez zobaczenia.
To tak, jakby ich piękno miało moc, która emanuje z wnętrza, połączenie z ziemią, z ich korzeniami. Kultura Paragwaju, głęboko naznaczona historią oporu i walki, daje początek społeczeństwu, które ceni rodzinę, szacunek i tradycję. Jednak w ramach tej struktury kobiety znalazły swoją przestrzeń, by zabłysnąć. W Paragwaju kobiety to znacznie więcej niż ładna twarz czy wyrzeźbione ciało. Są liderkami w swoich społecznościach, przedsiębiorcami, artystkami i często sercem swoich domów. Jednak sposób, w jaki kobiece piękno jest wyrażane w tym kraju, jest bardzo szczególny. Paragwajskie kobiety nie starają się podążać za zewnętrznymi standardami, ale są całkowicie zgodne ze swoimi korzeniami, co czyni je jeszcze bardziej urzekającymi. W Paragwaju często można zobaczyć kobiety łączące tradycję z nowoczesnością. Wiele młodych kobiet zachowuje guarani jako swój język ojczysty, a jednocześnie biegle włada hiszpańskim, co czyni je fascynującymi jednostkami, zdolnymi do poruszania się z gracją zarówno w świecie tradycji, jak i nowoczesności. Ta dwoistość znajduje również odzwierciedlenie w ich ubiorze, który łączy w sobie to, co rdzenne z tym, co współczesne, tworząc wyjątkową estetykę, która podkreśla ich najpiękniejsze cechy. I nie chodzi tylko o ich sylwetkę, ale także postawę. Paragwajskie kobiety mają wrodzoną zdolność przyciągania bez wysiłku. Nie są przesadzone i nie starają się wyróżniać z tłumu, ale raczej ich naturalne piękno oraz silny i pogodny charakter mówią za nie. Chociaż wiele z nich ma figurę, którą można by sklasyfikować jako idealną, tym, co naprawdę przyciąga wzrok, jest ich aura tajemniczości i ta szczególna energia, którą promieniują. Każdy gest, każde spojrzenie wydaje się być odzwierciedleniem historii, która choć nie jest opowiedziana słowami, można ją poczuć. Jeśli chodzi o atrakcje turystyczne Paragwaju, turystyka jest wciąż stosunkowo nowa, a kraj jest w trakcie konsolidacji jako cel podróży turystycznych. Miejsca takie jak miasto Encarnación, znane z kolonialnej architektury, czy Park Narodowy Ybycuí, słynący z flory i fauny, to tylko niektóre z cudów natury, które Paragwaj ma do zaoferowania. Jeśli jednak jest jedna rzecz, która naprawdę przyciąga uwagę zagranicznych turystów, to jest to sposób, w jaki kobiety wchodzą w interakcję z otoczeniem. Nierzadko można zobaczyć paragwajską kobietę spacerującą ulicami Asunción z taką naturalną elegancją, że wydaje się być częścią samego krajobrazu. Na obszarach wiejskich kobiety Guarani odgrywają fundamentalną rolę w codziennym życiu, utrzymując przy życiu tradycje przodków, jednocześnie walcząc o miejsce w społeczeństwie, które choć przechodzi transformację, nadal zachowuje wiele ze swoich najbardziej konserwatywnych wartości.
Kobiety te są strażniczkami tajemnic przeszłości, a jednocześnie pionierkami przyszłości. Ich piękno tkwi nie tylko w ich ciałach, ale także w sposobie, w jaki są w stanie podtrzymywać odwieczną tradycję, jednocześnie torując sobie drogę w ciągle zmieniającym się świecie. Podczas gdy rola kobiet w Paragwaju ewoluowała w ostatnich dziesięcioleciach, nadal istnieją złożone niuanse dotyczące ich pozycji w społeczeństwie. Kobiety nadal walczą o równość płci w kraju, w którym tradycja i religia odgrywają ważną rolę. Jednak siła paragwajskich kobiet zawsze była kluczowym czynnikiem w przetrwaniu i rozwoju narodu. Te kobiety, choć czasami niewidoczne w oficjalnej historii, były tymi, które naprawdę niosły Paragwaj do przodu, stawiając czoła wyzwaniom z wdziękiem i determinacją, które czynią je jeszcze bardziej imponującymi. Życie nocne w Asunción również odzwierciedla tętniącą życiem energię kobiet w Paragwaju. W stołecznych barach i klubach nocnych kobiety prezentują wyjątkowy styl, łączący elegancję i prostotę, dzięki czemu wyróżniają się bez wysiłku. Są to kobiety, które choć świadome swojej urody, nie przeciążają jej ozdobami. Każda z nich wydaje się być definicją tego, co oznacza bycie kobietą w Paragwaju. Silną, inteligentną, zdolną, a przede wszystkim piękną. Na placach, rynkach i podczas uroczystości paragwajskie kobiety prezentują się z naturalną pewnością siebie. Piękno paragwajskich kobiet jest często komentowane przez turystów i samych mieszkańców kraju, ale poza pochwałami dla ich budowy ciała, tym co naprawdę je przyciąga, jest ich zdolność do pozostania wiernymi sobie, swoim tradycjom i swojej ziemi. Chociaż kobiety Guarani musiały stawić czoła niezliczonym przeciwnościom losu, zawsze były nieugięte, zachowując swoją tożsamość i pokazując piękno, które jest czymś więcej niż tylko powierzchownością. Podsumowując, życie w Paragwaju ma wiele aspektów, które czynią je wyjątkowym, ale jeśli jest coś, co naprawdę je wyróżnia, to jest to obecność kobiet. Z pięknem, które wykracza poza fizyczne i bogatą historią, która znajduje odzwierciedlenie w każdym rysie ich twarzy i w każdym geście, są one prawdziwymi strażniczkami tożsamości tego kraju. Paragwajskie kobiety ze swoimi korzeniami Guarani i niezłomnym duchem nadal pozostawiają głęboki ślad w kulturze i historii Paragwaju. Jeśli podobał Ci się ten film, polub go i zasubskrybuj, aby zobaczyć więcej takich filmów. Do zobaczenia!